Bardzo wam dziękuję. Zak na pewno będzie przeszczęśliwy.
Ha? O! Ach. Dzięki, że znalazłaś tę gitarę, Iris. Chociaż nie jestem pewien, czy to cokolwiek zmieni.
Rodzice przyszli, zgadza się?
Ale dalej chcą mi to wybić z głowy. Mówią, że grając na gitarze tylko tracę czas.
Zak, jeśli się robi coś z pasją, nie traci się czasu. Wyjdź na scenę i pokaż im, że możesz być najlepiej na świecie grającym na gitarze lekarzem.
Hmm. Hmm.
Wiedziałam, że mu się uda.
Iris, jesteś niesamowita! Bez ciebie bym w siebie zwątpił.
To twój sukces. Ja tylko odrobinę pomogłam. Hmm. Klejnot wyroczni. O! O! O!
Mefisto, czyżbyś ty miał rację?
Jak mogłaś we mnie wątpić?
Najwyraźniej potrzebujecie odpowiedniej motywacji, jaką jest strach.
Szefie! Zobacz, co mamy!
Mam nadzieję, że będzie ich więcej, bo jak nie...
Nie mogę uwierzyć, że straciłam klejnot wyroczni. Ach, te bliźniaki są wkurzające.
Cóż, to bliźniaki z piekła rodem. Czego się spodziewałaś?
Tak, masz rację. Hmm. Ale drugi raz im na to nie pozwolę.
O, silna dziewczynka!
Niech znów podpadną. Załatwimy ich zaklęciem Crystal Calvus.
Nie znam tego zaklęcia, ale brzmi okropnie.
To coś strasznego, żenującego. Jutro ci wszystko wytłumaczę.
<laughs> Ja też się spotkam z rodzicami. Nie wiem, kiedy to się stanie, ale podejrzewam, głęboko w to wierzę, że gdziekolwiek są, są ze mnie dumni. I bardzo bym chciała, żeby tak zostało.